Rozpocznij nagrywanie. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszej audycji. A dzisiejsza audycja będzie zawierała lokowanie produktu. Wchodzimy w Adobe Premiere. Przewijamy do momentu, w którym ja chcę rozpocząć łaźnię i zaczynamy. Start. Nie, czekajcie, jeszcze raz. Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w Krwawej Łaźni według Verexa. Jest to łaźnia na osiemdziesiąty piąty poziom i słuchajcie, jest to dogrywany ja. Dogrywam siebie, dlatego że nie byłem w stanie nagrywać, że tak powiem, relacji w piątek. Akurat byłem na łaźni i sobie nagrałem ekran, no a teraz dogrywam siebie. I powiem wam szczerze, robię to pierwszy raz, od kiedy nagrywam ogólnie na YouTube'a, a robię to już cztery lata tam chyba. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, czy ogarnę to, czy będzie to w ogóle w stanie, że tak powiem, nie ważkości, nie no, czy, czy, czy będzie się to dało oglądać, nie? Czy ja to dobrze w ogóle zrelacjonuję. Tutaj widzę, że zaatakowałem Lord Ahire, jest on z mojego klanu w ogóle, wcisnął mi się pod X-a i no co mogę powiedzieć, mi się wcisnął X. No ale co mogę więcej powiedzieć o tej walce? Znaczy ogólnie rzecz biorąc jest środa, właśnie była w piątek i nagrywam to też tak, znaczy no nie powiem, nagrywam to już trzeci raz, bo trochę mi nie, nie wyszło. Powiem wam, no, powiem wam szczerze, wyszedłem troszeczkę z wprawy. Kombinowałem też z światłem i w ogóle pierw to też nagrywałem w dzień, ale no problem mam taki, że mam teraz akurat takie ułożenie biurka, że tam widać w tle okno. I jak jest dzień i tam, że tak powiem, jest jasno na dworze, czyli jest słońce i tak dalej, to jakby jest, no kamerka źle nagrywa i w ogóle i no stwierdziłem, że nie, że tak tego nie zostawię, nagram to jeszcze raz. Kolejną sprawą, też tak odbijam od tematu, jest fakt, że to, co widzicie przed moją twarzą, to akurat dzisiaj do mnie doszło. To jest wysięgnik na mikrofon po prostu, żebym mógł go mieć, że tak powiem, przed twarzą, a całe, że tak powiem, cała przestrzeń na myszkę i klawiaturę i tak dalej, żeby była na biurku wolna, żebym tam nie musiał trzymać mikrofonu. A z tego, co tutaj widzę, to z tym Lord Ahire nie było wcale tak łatwo. Było ciepło nawet momentami. No i jeszcze jedna akcja jest taka, że ten teraz mam, znaczy ustawiłem tak ten um, to okienko margonem tak całkiem po prawo, że nie będzie dwóch pasków czarnych po prawej i po lewej, tylko będzie tylko po lewej. <clears throat> Sorki. Żeby mniej zasłaniać kamerką po prostu okno gry. Nie wiem, zobaczymy. Jeden film tak wrzucę i zobaczymy, czy tak się przyjmie, ale na pewno tak potem nie będę wrzucać, jak będę to nagrywać, że tak powiem, naraz i siebie, i grę, bo wtedy to będę nagrywać tak jak, no po staremu. Mniejsza w ogóle z tym. Wracając do tematu. Gdyby dzisiaj nie przyjechała mi ta paczka, czyli ten statyw i ten pop filter, to prawdopodobnie znowu bym film wrzucił z muzyczką, a nie z sobą, bo jakoś nie czułem weny, po prostu jakoś nigdy nie dogrywałem siebie do, że tak powiem, do już gotowego, nagranego margonem. No i tak jakoś nie chciało mi się tego robić, bo jakoś tak nie czułem flow, nie? A to mi przyjechało. Usłyszałem po prostu, jak mi ten mikrofon brzmi, jeśli mam go tak blisko ust i stwierdziłem, dobra, to jest ten moment, nagram coś sobie, nie? No. I nagrywam. Teraz będzie walka z mszczują, tak jak widzicie, ekwipunek full legendarny. A ja stwierdziłem, że no za bardzo nie poszalejemy, ani błoga, ani przeklętej, nie, lecimy. No, kurwa, no, czemu nie? Przecież już tyle razy się zdarzyło. Nie, przecież jeszcze nigdy się nie zdarzyło, żebym ja padł czasem na łaźni przez to, że nie ubrałem przeklętej, nie? Kurwa, wcale. No, więc zobaczymy, jak to będzie. Znaczy, ja wiem, jak to będzie, nie? Ale nie będę wam spoilerował, no bo co by to było, nie? Gdybym ja wam spoilerował, nie? Troszeczkę musi być efektów, wow i w ogóle, nie? E, swoją drogą ustawiłem sobie światło w taki sposób, nieważne, ustawiłem sobie światło w taki sposób, że ani mnie nie razi i w zasadzie dobrze mnie oświetla, chyba tak mi się wydaje. Ale i tak jutro albo jeszcze dzisiaj, nie wiem, będę musiał to biurko jakoś przemeblować, bo no w kijowym miejscu ja mam, tak jak już wam mówiłem, w dzień w ogóle się nie da nagrywać, trzeba czekać, aż słońce zajdzie i oświetlę sobie światło w pokoju, no i wtedy jakkolwiek na tej kamerce wtedy widać mnie, bo jak świeci słońce, no to tłumaczyłem już, to nie będę teraz. No i jakoś wygraliśmy z tym szczują, ale z tego co pamiętam, no nie skupiłem się na tej walce, wam teraz szczerze powiem, ale z tego co pamiętam, to chyba też nie było momentami łatwo, też myślałem, że będzie w sumie ciężko. Te, taki moment był chyba, co miałem jakoś dwadzieścia procent, już się musiałem leczyć czy coś, nieważne, mniejsza. No i jak sobie ogarnę te biurko w jakimś lepszym miejscu, znaczy po prostu ja muszę tak odwrócić, nie, no to jeśli się okaże, że serio fajnie też w dzień widać, a w dzień mam większe flow, żeby cokolwiek nagrać, to mam nadzieję, że, że no, że coś się ponagrywa. Tylko że też akcja jest taka, że nie chcę teraz jeszcze nic nagrywać, Nowego, bo chcę zrobić rozpierdol na kanale, to, to będzie na pewno. Um, bo teraz ogólnie jestem w stanie zrobić rozpierdol, no bo nakupowałem sobie sprzętu, no to będę w stanie, nie? Ale mniejsza z tym. Nie chcę na razie tego robić, tylko te margonem czasem wrzucam, bo chcę pierw wrzucić taki jeden film, który już wam mówiłem i na live'ach, w ogóle live'y. Zrobiłem dwa live'y już, nie? Masakra. Teraz mamy walkę z Albandim, tancerz, full legi, zobaczymy, jak to będzie. Wracając do tematu, dwa live'y, zrobiłem już dwa live'y, czajcie to. Na pierwszym live'ie był to live z okazji startu Fobosa. Był to drugi dzień w sumie, a nie pierwszy, więc tak nie do końca, no ale... No i wtedy go odpaliłem po północy, trwał do rana w zasadzie, no ale jeszcze o trzeciej w nocy było sto osób, więc wow, nie? Szok i niedowierzanie. Drugi live poszedł trochę słabiej, bo tam nie było za bardzo tematu przewodniego, niby tam robiłem klan na tym Fobosie, ale jakoś tak nie czułem tego live'a i no było słabo. Mniejsza z tym. Wracając do tematu, co ja mówiłem przed live'em? Przypomnij sobie teraz. Przypomnij, przypomnij. No nie przypomnę sobie chyba. Aha, ten film. Co było, jak mnie nie było? I co będzie dalej? Chcę taki dojebany film. O, wygrałem właśnie z Albandim. Tak, tak patrzę. No, fajny cebek. A wracając do tematu. Chcę taki dojebany film złożyć. Co było przez te pół roku, jak mnie nie było na YouTubie. Znaczy byłem czasem tam co dwa miesiące coś rzuciłem, dwa miesiące nic, dwa miesiące pustki i znowu coś rzuciłem, jakąś łaźnię czy coś, no bo niby tam byłem, ale miałem straszne problemy techniczne i też nie miałem czasu na grę. Pracowałem też, dobra, nie będę już spoilerować. To będzie w tym filmie, co było, jak mnie nie było, tak? I jak nagram ten film sztosowaty, teraz Mati Orangutan się bije z Dawisem, łowcą, to jak ten film nagram, to wtedy kanał będzie przeżywał reaktywację i będzie napierdolanka wszystkiego, nie? Dobra, to skończyłem temat. Dawis wygrał z łowcą, znaczy z tancem. W ogóle Dawis łowca. Jest teraz taki hype na tych tropów i łowców, teraz już bardziej na łowców. Mm. Dawis był łowcą akurat za starych czasów, jak ja jeszcze byłem palem, wtedy coś się nosiło jeszcze łapy z karma, bo nie było stoloka, no i hełm na cztery siedem Saliasa ze szczęta. No to on grał wtedy łowcą, no i on się miał o tyle lepiej, że miał... Co miał w zasadzie?
No przewagę profesji. Ja pamiętam, jak, jak właśnie Davis z Gadulkiem mnie cisnęli. Ten, kto pamięta Gadulka, to wie. Jak ja się wkurzałem na to niszczenie pancerza, na tą truciznę, nie, nieważne, dobra, mniejsza z tym. No i, o, no i słuchajcie, teraz tak dużo jest tych łowców, tych tropów, więc tym magiem jest naprawdę ciężko. Ci, co się mnie pytają, dlaczego chodzisz tym tropem na łaźnię, a nie pójdziesz magiem, no to powiem wam szczerze, znaczy akurat szczerze to ostatnio, co był film, to szedłem tropem dlatego, że miałem E Q całym na tropie, a nie miałem czasu, żeby to przełożyć, bo już było mało czasu do końca wbijania na łaźnię. No ale, no co, no. Mam fajne E Q na tym magu, ale trzeba czekać, aż coś zmienią w umkach czy w czymś. A jeszcze teraz zmienili tą kuszę z opka, która nie dość, że niszczyła absorpcję, to jeszcze teraz niszczy siedem many. No kurwa pozdro, nie dość, że taką przewagę tur ma ten łowca, więc jak ma dotyk, to i tak kończy ze stuprocentowym H P. W ogóle, jakie to jest popierdolone. Łowca, który nie ma leka i teoretycznie też nie powinien mieć leka turowego za dużo, to walcząc ze mną nieraz, jak walczyliśmy na przykład z Davisem Uroana, nieraz kończył walkę ze stuprocentowym H P. Mimo że dobijałem mu do O R-ki, miał dziesięć procent na przykład, to później jakieś dotyki, podublował mnie, no i kończył na stu procentach. Zobaczcie, on ma teraz sto procent H P. No jakim cudem? No właśnie, to jest dla mnie chore. Trzeba czekać, aż się zmienią te umki i wtedy... No ja cały czas zbieram E Q na maga, zbieram E Q, jak coś zmienią w umkach, że mag będzie mocny, no to będę nie do rozjebania, więc... Więc no, mi się nie śpieszy. Jak to mówi Mario Pudzianowski, a... No kurwa, zapomniałem, co mówił. Czekajcie. Cierpliwy kamień ugotuje, czy coś w tym stylu. A, no wiecie, o co chodzi. I padło mi się. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Na następną łaźnię myślę, że pójdę tropem, chociaż to jeszcze się okaże, yy, dlatego że zrobię live'a raczej z łaźni i zobaczymy. Także no, to by było na tyle. Widzimy się na następnej łaźni. Jeszcze wrzucę film. Jeśli będzie live, to wrzucę film dzień przed tym, że będzie po prostu live. Więc mam nadzieję, że nie przegapicie. Zapisu z live'a nie będę robić, ale będę nagrywać tego live'a, że tak powiem, i później też i tak złożę filmik z tego live'a. Przynajmniej tak mi się wydaje, że może to wyjść. A zobaczymy, czy wyjdzie. Także no, film się już skończył, będzie jakieś trzydzieści sekund gadania bez filmu, może jakieś gify wrzucę czy coś. I to było na tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, widzimy się na dniach, być może jutro, jak mi się będzie chciało coś nagrać, w sensie będzie mi się chciało, ale zobaczymy, czy te biurko już przełożę i w ogóle trzymajcie się, cześć!